Ja pierdzielę, Faskyy.
Tak, to ja. Dobra, lecę na środek i zabieram itemy.
Ja pierdzielę.
Kod Faskyy. Na serwerze dostępny jest mój kod, który po aktywacji da wam rangę VIP, dzięki której w łatwiejszy sposób zdobędziecie monety i customowe przedmioty. Wbijajcie na bylemc.pl na tryb Igrzyska Śmierci i wpisujcie mój kod. Dobra, takie podstawowe itemy sobie wziąłem i uciekam, nie wiem, w którą stronę to było. W tamtą stronę. Oczywiście kilofu nie brałem, bo kilof mam. Swój kamienny kilof górniczy i tutaj ziomek jakiś biegnie, kapowice. Mam nadzieję, że nie biegnie, <clears throat> nie na tej taktyki na tą mapę, ale chyba zna, bo on chyba biegnie w tamtą stronę, też ma kilof, więc muszę się pośpieszyć. Jaką taktykę? Na mapie znajduje się dużo ciekawych lokacji, w których możemy znaleźć fajne przedmioty. Na przykład w piramidach znajduje się złoto i żelazo, lub w wiosce, w której jest dużo jedzenia. Najlepszą strategią na tą mapę jest zebranie żelaza z piramidy i pobiegnięcie do wioski w celu zebrania jedzenia. Chociaż tam jest dużo tego żelaza, więc no raczej się nie... Raczej się podzielimy nim na dwóch, ale no wolałbym sobie to całe żelazo samemu wziąć. Kapowice siema. To jest piramida pustynna, taka mała, ale my idziemy do tej głównej, bo tutaj są tylko bloki złota na samej górze, a tutaj za tą górą jest ukryta wielka piramida, w której są bloki żelaza i tutaj widzę, że on mnie nie goni. Prawdopodobnie on nie zna tej taktyki, on nie wie, że tutaj są bloki żelaza w środku, więc dobra, jak nikogo tu nie ma, ja sobie zbiorę dwa drewienka na szybko. Dobra, i lecimy do środka. Tutaj po prostu trzeba się przekopać. Tutaj nie, żeby nie chodzić tym labiryntem. Są bloki żelaza, bloki złota. Fajnie to wszystko wygląda tutaj. Serce piramidy. Dobrze, że kamiennym kilofem da się wykopać bloki żelaza. To tutaj na spokojnie sobie to wykopię. No i tak na dobrą sprawę wystarczy mi te 5-6 bloków żelaza, żeby sobie wszystko stworzyć, ale no ja wiadomo, zabiorę wszystkie, żeby nikt inny nie miał. Nie wiem, czy to złoto mi będzie potrzebne. No i patrzcie, mam prawie 4 staki żelaza. Po zebraniu całego żelaza z piramidy zrobiłem wszystkie potrzebne mi przedmioty. No i na dobrą sprawę mam wszystko. Co? Chcę wymianę. Nie, nie chcę wymiany. Dobra, uciekamy, bo jeszcze musimy odwiedzić sobie jedną strukturę na tej mapie, w której też będzie dużo itemów przydatnych, ale najpierw sobie zrobię jeszcze tarczę. Tarczy musimy się wkopać do podziemi po lawę, więc biegniemy sobie w stronę wioski, która jest całkiem po drugiej stronie mapy. My jesteśmy właśnie w tym miejscu i biegniemy sobie teraz tam, żeby zwiedzić sobie wioskę, może jakieś itemki tam jeszcze będą, może nie wszyscy wykradli wszystkie itemy, nie wszystkie przedmioty, może coś tam jeszcze się dla mnie zostało. No i przy okazji, jakbym miał jedzonka, to mogę sobie stąd zabrać właśnie, żeby na te 3 chlebki, czy na ileś, żeby móc po prostu dobiec sobie do wioski na spokojnie, no bo w wiosce będzie tyle tego jedzenia, że dla każdego starczy, że nawet jedna osoba, która tam będzie pierwsza, nie zbierze tego wszystkiego. No i przy okazji sobie trzeba zebrać liście. Szkoda, że w ten sposób nie wypadają właśnie tutaj jabłka. Jest tutaj ziomek. No mam niby dużo tego złota, ale no nie mam co z tym zrobić tak naprawdę, skoro nie będę miał jabłek. Gdy dotarłem na sam środek, udałem się na wschód, gdzie znajdowała się wioska. Na wschód. No i tutaj już widzę wioskę, więc do tej wioski sobie na szybko przybiegnę teraz. Mam całego żelaznego seta, no jeszcze zostało mi 8 minut, więc na dobrą sprawę ogrom czasu, z którym no nie wiem co zrobić za bardzo. Skoro już mam te nożyce, to mogę sobie je wziąć, może się przydadzą do czegoś. Na pewno wezmę sobie wodę. Dobra, tu coś jest? Tu nic nie ma. Scaffoldingi jakieś, można by sobie je wziąć.
Bo może się przydadzą, żeby się podbudować do góry na szybko czy coś. Większość już zlutowane tutaj, ale w tej wiosce no mogą być w skrzynkach na środku, w tych tutaj, mogą być właśnie perełki czy jakieś inne tego typu, ale no widzę, tutaj wszystko jest zebrane. Wszystko pozabierali, więc no tutaj niestety nic sobie już nie znajdę. Ale no najważniejsze, czyli jedzonko będę miał, bo tutaj widzę, że jest dużo tego. A, itemy zostały usunięte. Spoko! Po zebraniu jedzenia postanowiłem zwiedzić wioskę w celu znalezienia jakichś lepszych przedmiotów, których jeszcze nikt nie zabrał. To jeszcze jakieś skrzynki. Wezmę sobie to żelazo, niepotrzebne, ale wezmę. <gasps> Nikogo tu nie było i nikt jeszcze nie zabrał z tej skrzynki. Mam perełkę. Dobra, jeszcze parę chlebka sobie wezmę. No i na dobrą sprawę mam wszystko, czego potrzebuję. Tu jeszcze jest jakieś takie pomieszczonko. Nie, co to jest za budynek? A tu jest farmy. Ej, mogę z tym złote marchewki sobie zrobić, bo jest marchewka. 5 marchewek. Patrzcie. Buraki. Jedno mi nie starczy, dobra, za mało, nie będę się tutaj bawił w farmera. Nie starczy mi, żeby więcej marchewek sobie zrobić. Są dwie osoby. Są jakieś skrzynki, w których chyba nikogo nie było, chociaż tu jest żelazny kilof po prostu. Nie, to ja raczej każdy już był, wszystko to jest pobrane, polutowane. Tu coś jest, tu jest jakaś biblioteka chyba, jakieś bookshelfy. Dobra, mam dużo chleba, starczy, powinno mi tyle wystarczyć. Mając wszystkie potrzebne przedmioty, skopałem się do podziemi po lawę. Więc dobra, chyba mimo wszystko mi się skopał najszybciej teraz, jak mogę, po lawę. Gdzieś skopać się po prostu do podziemi, znaleźć jak najszybciej lawę. Ja pierdzielę. I diamenty są przy okazji. Fajnie, fajnie. Jest lawa, więc super. Jak już byłem pod ziemią, miałem jeszcze dużo czasu i szybko znalazłem lawę, postanowiłem, że ja sobie poszukam jakichś diamentów. Więc mam... I tu jest jeszcze kolejny, mam 5 diamentów, dobra. Czyli w sumie jeszcze 3 znaleźć i będę miał na klatę, a klata by mi bardzo dużo dała. 6 diamentów. Dobra, 2 diamenciory i mogę wychodzić. Mam 2 minuty jeszcze. Dobra, to jeszcze jeden diament, szybko jeden diament, tu może być w tej skrytce jakiejś. I kopmy się przed siebie i może w ten sposób diamenta się uda znaleźć. 30 sekund, żeby jednego diamenta mieć. Chyba że po prostu wychodzę, diamentowe spodnie i może być w sumie. Chociaż jest jakiś cave i są diamenty. Ile diamentów to jest? Dobra, bierzemy sobie diamenty. Jeden mi wystarczy, no z tych dwóch nie chcę mi się ich brać, nie chcę mi się ich brać, więc po prostu wykopuję sobie. Miecza nie będę robił. To klatę ode mnie jest najbliższy gracz. Więc zrobiłem sobie diamentową klatę i zacząłem wykopywać się na powierzchnię. Ja pierdzielę. Dobra, piasek. Jestem koło tej wioski, więc daleko nie pobiegłem. 100 kratek ode mnie. Jest dwóch graczy, więc oni się pewnie biją. Tutaj w wiosce gdzieś. Ja sobie zrobię w ten sposób. Tak, biją się, biją się, biją się, biją się. Lecę na nich. Lecę na tego, co on wygrał. Są dwie osoby. Zabiłem jednego. Aha, mogłem go w sumie zabić, bo miał dwa łatwe kile, a tak tego jednego ziomka po prostu spaliłem. No dobra, trudno, trudno się mówi. Miał coś ciekawego. Tutaj, o, rybki sobie dam, bo rybki są o wiele bardziej ten. Potki sobie wezmę. Kryształy miał. Ej, kryształy. <gasps> Kryształy, ej, ogarniam, bierzemy kryształy. Tylko nie mam diamentów, żeby obsydian zrobić. Więc będę musiał wylać wodę, lawę i obsydian. Dobra, dobra, robimy to, robimy to. Więc na dobrą sprawę zabiłem dwie osoby. No, nie naliczyło mi tego jednego killa, bo podpaliłem go lawą. Tutaj jest bebzoniasty. O kurde!
A nie, ej, myślałem, że on jest diamentowy. Niepotrzebnie tam zalałem to lawą. Czekajcie, w sumie wypiję sobie niego speeda. Mam kompas, speeda jedynkę, więc sobie na luzie go dogonię, chyba żeby się potykał właśnie. Ej, tu jest border, patrzcie to. Więc musimy odkręcać lekko. Perełki nie będę na niego używał. Ej, mam 3 perełki, dawny ziomek miał chyba perełkę. Pijemy potę. Goniąc mojego przeciwnika, nagle zauważyłem. Ej, ziomek mnie goni. Co jest? Wysadził się! Ej, to mi pomogło mega. Ej, szczerze, zagapiłem się lekko i gdyby nie to, że postawiłem tam kryształ, on się wysadził samemu. O kurde, to jest ten... A nie, to jest ten zwykły ziomek. Dobra, to gonimy go, czekajcie. Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie będę cykał niego perły, bo nie mam w sobie potrzeby takiej. Są się trzech graczy. Ja, ten ziomek, jeszcze jakiś jeden. Piję speeda na niego, trudno. Zostaw mnie! Ja pierdzielę, ej, totalnie się nie spodziewałem go.
Chodź tu, dawaj!
Dobra, podjadłem, podjadłem, podjadłem. Piję potę. Dobra, chodź tu, Rafukso. No chodź, zapraszam. Czy masz lawę? Masz lawę, o kurde. Rafukso posiadał lawę, która była mi bardzo potrzebna, abym mógł wykorzystać mój drugi kryształ endu. Moim celem od teraz było tylko jedno. Zabranie mu tej lawy. I w sumie wygranie Igrzysk Śmierci, więc miałem dwa cele. Podlaliśmy teraz lawą, 100%. Dobra, nice. Chodź tu. Wędka. No nie. No nie, chodź tu. No chodź, nie będziemy się ganiać w nieskończoność. Ajajaj. Zabiłem! Dobra, mam diamentowe spodnie. Mam jeszcze lawę, gitara, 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 gitara. W tym momencie zostaliśmy we dwóch, lecz ja nie wiedziałem, czy ma jakiekolwiek przedmioty, czy może bejtował mnie, że nie ma i biegał bez. A tak naprawdę mógł mieć na przykład diamentowe, które teraz wyciągnie i które mi bez problemu mnie zabije. Deathmatch, dogrywka zacznie się za minutę, więc ja sobie na niego tutaj poczekam, na bebzonię z tego. Tutaj chyba ten kryształ nie zadziała nawet na spawnie, więc go nawet... Albo czekajcie. Działa, bo kiedyś nie działał, więc działa teraz, dobra, git. Jakbym miał łuk, ej, a da się na przykład na wędkę? Ej, jak pociągnę, to wybuchnie? Nie, nie wybuchnie, kurde. Szkoda, że nie mam łuku. Dobra, lecimy, dogrywka za 30 sekund i zobaczymy, czy ten ziomek jest diamentowy, czy po prostu mnie bejtował. Ej, patrzcie, on jest żelazny, czyli jednak z jakoś temy zdobył. Pewnie z tych, co zabijałem. Ja chcę sobie go wziąć na wędkę. Dobra, dogrywka, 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 tepnie nas teraz na środek. Będę miał go na wędce? Nie mam go na wędce.
No, też to próbowałem, nie działa to na szczęście. No, a jakbym miał strzał albo coś, to bym dupnął teraz z niego i przegrał. Trzeba ten kryształ jakoś rozwalić, bo to będzie niebezpiecznie z tym kryształem. A nie chcę go wysadzić, bo ten ziomek też się wysadził. No czemu ten ziomek tak do góry ucieka? Jest! Wygrałem, GG! Ja pierdzielę, ej, dobrze on nie trzymał tam shifta, bo bym go nie zrzucił, a tu już border był no bliziutko naprawdę. GG, ładna gra, ładna gierka. Pierwszą arenę udało mi się wygrać, lecz grałem na trybie solo. Teraz przyszedł czas, aby zagrać duo wraz z Kisielskim.
Tu jest ta wioska, nie? Nie, tu...
Ta, to jest wioska, lecimy do wioski teraz, bo nie ma w sumie potrzeby po żelazo iść.
Tak, my ich rozwalimy łapkami.
Mam perełkę.
A jedzenie będzie przecież.
Ta, to jest tam.
O, żelazo. Przyda się jak najbardziej. Najwyżej da się...
Ej, mam maczugę teraz, dobra, maczugę sobie wybrałem, więc z maczugą będę latał w sumie.
Na east, czy gdzie to jest?
No i ta, to już jest wioska. Lekko zmieniliśmy naszą taktykę i zamiast do piramid pobiegliśmy do wioski. Dałem mi ten kill off i tak sobie szybko drewno wykopię.
Wiesz, że tu obok jest ten, jak to się nazywa.
Muuu.
Jest cave? No.
Ale róbmy znowu taki challenge bez wkopywania się.
To jest git, tylko że nam się będzie nudzić powoli.
To idziemy sobie YouTube'a oglądać za chwilę jak nie będziemy mieli co robić.
<laughs> Będziemy sobie kurwa YouTube Shorts. Dobra, ja mam na dwie tarcze co najwyżej.
To ogólnie się nie wkopujemy się do podziemia, tylko po prostu tak sobie farmimy itemy. Jakoś grindowanie itemów było dla nas nudne, postanowiliśmy zrobić sobie challenge bez wkopywania się pod ziemię, tak aby zdobyć tylko i wyłącznie przedmioty, które znajdują się w strukturach. A jako iż zdobyliśmy je bardzo szybko, postanowiłem pokazać Kisielskiemu pewną piosenkę. To będzie twoje reaction na taką piosenkę fajną jedną.
<laughs> Ja pierdolę.
W sumie mam wszystko, co potrzebuję. Dawaj, czekaj, no bo jak nie wkopujemy się, to nie będziemy mieli co robić.
No.
Ja sobie zrobię w ten sposób tarczę, zrobię sobie wiaderko i zrobię sobie sikierkę.
Ile ty masz żelaza?
Miałem 7 żelaza na sikierkę, na wiadro i na tarczę. Idealnie.
Nie, bogacz.
Nie, youtuber.
<laughs>
Moglibyśmy lecieć do tej struktury, do piramidy po żelazo, ale no nie chce nam się w sumie.
Tam jest złoto, nie żelazo.
I żelazo, złoto i żelazo, wszystko tam jest.
Nie.
Robię sobie zamoczoną tarczę. Mam złotą tarczę. Co ty robisz?
Buja.
Ale masz kajdany, ale ci kajdany stukają.
<laughs> Mnie to medale.
Więc udostępniłem mu swój ekran, aby wspólnie zareagować na piosenkę.
A ja robisz streamy na Facebooku?
Patrz, widzisz? Oglądasz?
Kurwa, widzę, co to jest. <laughs> Little Big. Co jest? <laughs> Ja. Czemu mnie to bawi? Czemu to jest Kim Jong-un? Jakiś typ odznaczony.
No.
O tak. Raz był taki żart, że wchodzimy do Korei ta i mówię, uważajcie, bo nas atomówkami roz...
Ta, było. Tak.
Ej, uważajcie, bo jak pójdziemy do Korei, to mogą nas atomówką ten spierdolić. Dobra, nie. Śmieszne jest to, że to w ogóle ta muzyka w tle jest ciągle taka sama, tylko Kim Jong-un chce dojść do tego, że bombę atomową wydech. Wygląda tak samo.
Bomb. Nie. <laughs> Czemu mnie to bawi? Się tego spodziewałem, Ja pierdolę. Depression moment. O,
Nóweczka. Nóweczka.
nówka sztuka nieśmigana. <laughs>
No, tak to wyglądało po części, więc jeśli chcecie więcej reakcji na jakieś piosenki, piszcie w komentarzu. A gdy wróciliśmy do Minecrafta, zauważyliśmy, że
Jak za minutę jest walka. No dziwo, obaj żyjemy. Gdzie ty jesteś?
ja jestem w wiosce.
Ja żeś mi teraz powiedział.
Jestem koło ula. Zmoczyłeś się, dobra, lecimy, lecimy. Lecimy na koguta, 100 metrów od nas.
A on jest sam czy...
Nie, ich jest dwóch.
Dobra, gonimy ich teraz trochę. Widzę ich. Oni nic nie mają.
Dobra, to git, ja lecę tego po prawej.
Dobra, dawaj ich ten po kolei trzeba ich wyeliminować.
Ta, ty leć na tamtego, ja lecę... No nie, no trzeba było tamtego lecieć.
Ja ci wolę killa zabrać, nie?
Aha.
Wiesz, o co chodzi.
Piję potę na niego.
Nie no, jaki stary.
Ej, ale on będzie musiał za chwilę zejść, bo patrz, bo tu jest border. On się będzie budował.
No widzę, że też się budujesz do góry.
On skoczył.
No, ekstra.
Mogę cyknąć perełkę w niego w sumie.
Wiesz co, cyknij w niego i go pobij. Czy coś, dobra.
Ale cyknąłem.
Dobra, mam nadzieję, że dobrze biegnę. Tak, dobrze biegnę. Ogólnie ostatnio zacząłem oglądać obrady Sejmu. No, to trochę wygląda jak taki zwierzyniec. Jakby nie wszyscy, niektórzy tam są ogarnięci.
Hołownia top, Hołownia top.
Tak, ale Hołownia ich tak ładnie robi. Szczególnie ładnie porobił Morawiecki.
Zabiłem go.
Jak mówił, że są na tym samym stanowisku, znają swoich następnych tych, no.
Następców.
O, tutaj są dwa typy.
Poczekaj, ja sobie robię spodnie.
Dawaj, dawaj, szybko, dawaj. Oni są jak sowi. Oraj, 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 oraj.
Nie no, lecimy, lecimy w nich, dawaj, lecimy w nich.
Oni są jak sowi.
Z dwóch innych dystryktów są.
Tak, dobra, czekaj, skracam go.
A, żeś go skrócił.
No normalnie, twarda bania, nie?
Zabiłem.
Dobrze, mam seta.
No i git, dobrze, mam perełkę z niego.
Zbliżam się do niego, tutaj jest.
O, jest.
O kur...
Pierdzielam się w niego.
Dostał. On też speeda wypił, nie?
Ej, bigo, bigo, bigo. No chodź tu, maloła.
Ja też, na mnie się skupił. Obraniam się.
Malała też.
Czekaj, już ja do ciebie wracam.
Nie mam bloków, nie mam bloków, to nie miałem tam bloków. Perełkę cyknąłem. Tą perełkę źle, że cyknąłem, bo pomylili mi się sloty. Ej, bo tylko on został. Lag.
O, problemy Najmana.
Ej, lagi są.
Pomocy, bo on tutaj... Ty zginąłeś, wysypałeś się, zginąłeś.
Ty, byłem laga. Jak się wysypałem?
No wysypałeś się normalnie, opuściło cię z gry. Ja oram. Chłopie, ale...
Trzeba wszystkie moje itemy, dobra.
Zginąłeś, zginąłeś. Mam z ciebie miecz Sharpness 1, nic więcej.
Masz maczugę?
Nie, nie mam.
No.
Teraz... O kurde, maczką mnie bije. No i ciul. Potknąłem się. Ajajaj.
Przegrałeś?
No, nie no, nie wiem, jak on miał maczugę.
Niestety wyrzuciło mnie z serwera, przez to przegraliśmy, ale nie poddaliśmy się i spróbowaliśmy jeszcze raz. Ej, pa, jakie tu itemy leżą u góry? Ej, ktoś się wysypał przed startem.
Nie. Dobra, ja to biorę. Weź po to od razu. Ja po wodzie.
No, nie wiem po co ja mam dużo dobrych itemów, ale spoko, jak chcesz, to sobie bierz. Ten syf.
Ja po wodzie lecę. Ciul tam, że syf, ja to biorę.
Lecimy do wioski od razu chyba, nie? Ale zniknęły itemy!
Mam złote jabłko. Dobra, lecimy do wioski, chodź.
O, wędka. Gdzie jest wioska?
Tam, gdzie poleciał jeden szmon jeden. Tam, gdzie kimiaczek leci, tam, gdzie ja lecę.
Znaczy...
Chodź tu.
Dobra, widzę, widzę.
I mam ender chesta. Chcesz coś zobaczyć? Tylko chodź, dogoń mnie.
Co masz w enderchestie?
Gówno, chodź tutaj.
Co?
Patrz to. Patrz, mam miecz prędkości nawet. Miecz prędkości. Po uderzeniu przeciwnika zyskujesz efekt szybkości na 5 sekund, przez co w łatwiejszy sposób możesz dogonić i zabić przeciwnika. Jest on również bardzo pomocny przy ucieczce. Wiesz, co on robi? Będę szybki, jak się uderzę.
No to trzeba zrzuć parę kilogramów, to będziesz szybki.
Aha.
<laughs>
Ale śmie... Ale ci...
No to Dawid.
Naprawdę, ale beka niezła. Weź jedzonko zbieraj lepiej, a nie pierdzielisz głupoty.
A co?
Gdy zbierałem drewno, spotkałem widza, który dał mi... Dobra.
Moneta to myślę.
Mam, on kryształ mi daje i obsydian. Ej, dobra, to będzie fajnie, można coś ogarnąć, kogoś kryształem zabić. Dobra, chodź za mną, chodź za mną. Pierdoło. Gdzie ty jesteś?
Ja cię widzę na przykład. Otwórz oczy.
Dobra, chodź tu. Wkopujemy się. Stań sobie tutaj. O tu.
No dawaj.
Aha, <laughs> nie wzięło cię, no dobra, trudno. Mam taki fajny kilof, który kopie 3 na 3. Diamentowy kilof 3 na 3. Spadłem.
Rób mi crafting.
No chodź, wkopujemy się. Idziemy po diamenty, później będziemy craftować sobie itemy. Tylko nie zgiń, proszę cię, chodź tutaj.
Dobra.
O diamenty.
No właśnie też. Mam może, dobra, ja se przerabiam chyba, ale... No czekaj, nie kop, nie kop, nie kop. Ja w craftingu robię.
Ty, <laughs> do bedrocka się dokopałem.
No, możesz się ogarnąć?
<laughs> O ty cholero. Jaki skubany. Dobra, lecimy, czekaj, bo ja muszę diamenty znaleźć i robimy enchanting. Ty weź między się kop diamenty tam jakieś znajdziesz jakieś. Żebyśmy mieli diamentowe zbrojki. To jest diament. Słyszę jakąś lawę.
Zostaw chleba.
O, po ile diamentów?
O, diaksy tam są moje.
Guzik z pętlą. Ej, patrz, patrz, jak będę szybki, patrz. Sium, i sium, i sium. Mam speeda teraz na 5 sekund. O, pa, jaki to jest kajer wielki, pa, ile to jest diamentów.
Weź tutaj diaksy. Dobra, zebrałem się. No, na pewno.
O, mam kolejny diament. Kolejny diament. Okej, kolejny. Ile tu jest diamentów? Będziemy mieli dla mnie i dla mnie w sumie. <laughs> Mam już 33 diamenty. 34, 35. Następnie zrobiłem enchanting i zacząłem enchantować przedmioty. Mam enchanting. Robimy sobie teraz wszystko diamentowe. Dobra, lapis. Co mi wypadnie na knockback, sharpness 1. Sharpness 1 sobie bierzemy.
Dobra, ja sobie robię baniak.
Prot 1, prot 1, spoko, fajnie, cały set prot 1.
Dobra.
I ten diamentowy napierśnik regeneracji.
Masz coś może dla mnie?
Prot 1.
Nie. Mam ten, czekaj, mam ten kill-off taki świetny. Bo nawet nie mamy najprostszych podstawowych itemów. Nawet nie mamy tarczy.
Coś dla mnie wykopałeś tak średnio.
Tak. Średnio. Trzymaj. 16 diamentów, powinno ci starczyć na coś. Pa, robimy miejsce zbrodni. Miejsce zbrodni robimy. Krew.
Ej, robię sobie mieczyk z knockbackiem. Knockback na mieczu.
Patrz, krew tu jest.
Fajnie.
To jest jakieś miejsce zbrodni.
Buty i spodnie sobie zrobię żelazne. Weź nam rób wyjście, takie schodki rób. A ten.
Czemu ty krwawisz?
<clears throat>
Co zrobiłeś, że ty krwawisz? Halo, ty krwawisz!
Fajnie. O, oddaj, dawaj mi to.
No. Nie, bo to jest moje.
Potrzebuję.
Ja potrzebuję na wiaderko.
Dobra, moje jest tutaj, dobra. Gorąca kąpiel. Ty masz dwa drewna? No. Czy mógłbyś się... Uuu.
Jako już mieliśmy już wszystko, zaczęliśmy wykopywać się na powierzchnię.
Po co ty to tak zrobiłeś?
O kuźwa, walka! Lecę do Szymona. Jeden Szymon, jeden.
Jeszcze wykopuję.
130 bloków ode mnie. Pa, uderzę królika i będę szybki jak on. Wow, i teraz speedam. Dobra, szybciej tam dobiegnę. Ej, mam ziomka 50 metrów ode mnie. On też sobie wziął speeda, ale nie wie, że ja mam speeda wiecznego, w sensie wiecznego.
Gdzie ty jesteś?
Gonię go.
O, widzę, widzę.
To ty? To ty, bo ty jesteś diamentowy.
O. Skracam go.
Zbijaj mu tarczę, ja go zabijam. Ej, to jest dobry plan! Zbijaj mu tarczę, ja go zabijam.
Chcesz podpalić?
Chcesz potki? Masz potki, bo ty nie będziesz miał jakby, wiesz...
Czy nie?
<laughs> Ile on miał potek w ogóle? Bo ty nie będziesz miał speeda, a ja będę miał speeda w ten sposób, że przez miecz.
Nie. Dobra.
Ja bym zabił mimo wszystko kogoś z tego kryształa, nawet i może ciebie, ale no to może później.
Ty, a masz opcję? Tu są typy pod ziemią chyba. Kopujemy się czy... Nie, chyba się nie.
A to jest jeden ziomek. On jest sam.
Nie, to się nie opłaca.
Nie, ja bym go zostawił. W sensie jak chcesz, to możesz jednego wkopać, ale ja nie chcę się wkopać, wolę sobie chyba pobiegać po mapie.
Nie.
Więc pobiegliśmy na spawna, z nadzieją, że kompas wskaże nam osoby z innego dystryktu. Dobra, znajdziemy kogoś innego tutaj?
Ta jest.
Jest już?
Zbliżamy się do niego.
Jest.
Tak.
Biały ninja.
On ma chyba kolegę. No to jest jedynka.
Ta, ich jest dwóch, no to jest dystrykt pierwszy. Ej, na shifcie, na shifcie, na shifcie, na shifcie idź. Bo żeby nas, w sensie ja mam kompasy i tak, dobra, wywalone. Kopuj się jak chcesz.
Już tutaj był chyba.
Chcesz kill off?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Masz ten 3 na 3. Tylko to nie jest do piasku, to jest do kamienia.
Dawaj, wbijaj do mnie, wbijaj do mnie.
O kuźwa.
Dobrze.
Od pleców go wziąłem.
Dawaj do góry. Szybka akcja.
No i teraz w sumie dzięki temu kiloffowi łatwo się jest wykopać, bo nie trzeba kopać na siebie, tylko po prostu wyjść tym tunelem, co już było, co się wkopywaliśmy. Dobra, kolejny ziomek. 200 bloków aż.
Trzymaj.
Ej, oni się tam bili Mati. Mati z Szymrokiem. Ej, tu jest ziomek, patrz.
Jest. Gdzie? Shift.
Jaki shift. Jest diamentowy, ale także ma tylko banię diamentową.
Wziąłeś?
On nawet nie miał tarczy.
Kuźwa, spadłem tutaj, bo chciałem cię zabudować. Ja lecę na środek, ty leć tam tego zabij, powinieneś dać radę na niego. Ja mam kimiaczka, mam kimiaczka. On biegnie w moją stronę chyba, jak coś to będę się dar, żebyś mi pomógł, jak będzie jakiś mega mocny.
Dobra, ja tego ten zabijam już.
Ej, diamentowy, enchantowany z żelaznym. W sensie żelazne budki i bania, a diamentowy i ten.
Mam dwóch na sobie, pomocy.
Jak masz dwóch? O to chodź w moją stronę.
Jednak nie. Czekaj, dobra, nie, ja tego Szymroka gonię, a ten...
On perełkę cyknął.
Ja właśnie byłem tutaj dwójkę, jestem obok już.
Ej, też mam dwójkę. Ej, on jest diamentowy.
No bo... No to do ciebie, nie zaraz tego Szymroka załatwię.
Ej, ja pierdzielę. On jest cały diamentowy, enchantowany jak ja.
Dobra, pomagam ci już.
Poczekaj, trzeba ich ogarnąć na kryształ, na kryształ. Weź tam uciekaj, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, dobra.
Tak żeby na wzniesieniu byli.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, teraz, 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 dawaj. Dobrze!
Zabiłem!
Dało się, dobrze, dobrze. Ja mało.
Cyknął perełkę. Zginął od tego, od wysokości. Ja pierdzielę, ej, jak ich porobiliśmy fajnie.
Ogólnie Szymrok mi ten. Ogólnie ten Szymrok to ma mało itemów, to możemy go szybko podjechać po prostu.
Teraz lecimy po Szymroka. Ile masz zabójstw?
Ja zero, bo mi wszystkie ukradłeś.
50 bloków ode mnie, czekaj, bo tu jest border, on jest pod tym, no to chyba border go zabije, więc beka z niego.
Nie, bo ja go goniłem wcześniej, ale do ciebie wróciłem.
Dobra, piję potę. Dobra, walczymy o tego killa, walczymy o tego killa, kto go zdobędzie? Czy ja ci zabiorę, czy ty go zabijesz? Tu jest. Dobra, skrócę go, skracam go, skracam go.
Skracaj, skracaj.
Ale cię ominął. Daję, on nie wie, że mam speeda, on nie wie, że mam speeda przez to, że go hituję.
Uuu, bogaty widzisz, zamożny chłop.
Króliczek jakiś, króliczek, proszę króliczek, króliczek jakiś.
Właśnie już ten straciłem speeda, nie?
Jest królik, jest królik.
No nie! Do góry mi zarał. Dobra, czekaj, zaraz.
No, miałeś jedno zadanie. Ej, dobra, deathmatch, zostaw, zostaw go, zostaw go. Deathmatch za 10 sekund, ja go zabijam.
Daj mi go zabić. Daj mi go zabić.
Ja go zabijam.
Mam marchewki. Hu, hu, hu.
No patrz, pa jaki chłop.
Zobaczymy, kto będzie wyżej. Zobaczymy, kto ma więcej bloków.
Ja mu tu rozleję wodę, żeby skoczył.
Nie no, on już to nawet piecyk stawia.
<laughs> On sobie robi itemy tam.
On robi akcję Dreama. On mnie wędką ściąga.
Dobra, ten wyłażę. Ej, fajnie jakbym przyciągnął wędką teraz. No, dawaj. No co ty robisz? Ja pierdzielę!
Rób Dreama. Spadł, spadł. Essa.